Słońce i Stal. Esej autobiograficzny Yukio Mishimy. O tym dzisiaj w Życiu Poczciwym zapraszam. Dzisiaj esej Yukio Mishimy, wybitnego pisarza znanego na całym świecie, prawie otrzymał Nagrodę Nobla e, literacką. Nie czytałem jego wielkich powieści, myślę, że to nadrobię w najbliższym czasie, ale przeczytałem właśnie ten jego esej, taki autobiograficzny esej, który ktoś gdzieś polecił jako coś, co jest bardzo ciekawe pod względem takim filozoficznym, jeśli chodzi o podejście do treningu, podejście do pracy ze słowami, do pisania i podejście do takiego intensywnego życia. I to jest coś, co, czego nie da się odmówić temu człowiekowi. O jego historii trochę powiem więcej później, ale ten esej jest napisany naprawdę wspaniale, wspaniale, wspaniałym językiem i gdy go czytałem, miałem podobne odczucia jako autor książki Zimny Oddech i Psychika, która jest już dostępna, którą polecam. Jako autor, gdy to czytałem, miałem podobne odczucia jak w historii, którą czytałem w książce o Marcelu Proustie, że niektórzy, niektórzy ludzie, niektórzy pisarze, był tam przykład konkretnie jednej pisarki, pamiętam, którzy chcieli tworzyć swoje dzieła, przez cały dzień pisali, pracowali nad swoim tekstem, a, żeby, a gdy dla rozluźnienia czytali Prousta, to po prostu tracili wszelką motywację do dalszego pisania, do dalszego tworzenia. Po prostu jakość Prousta, jakość tego tekstu była tak wysoka, że wydawało się, że nie ma sensu nic tworzyć swojego. Tu jest trochę podobna sytuacja. Jakość tego dzieła, znaczy jakość tego dzieła, czyli to, jak jest napisane, daje ci taki, mm, daje ci takie uderzenie po łapach. Ile jeszcze jest przed tobą nauki? Jak można zwiększyć taką intensywność w pisaniu, w tworzeniu? I ta intensywność, ekscytacja związana z życiem, intensywność życia to jest coś, co ten esej pozwoli ci ponownie tak jakby złapać i zrozumieć, bo w tym naszym współczesnym świecie często ta intensywność życia, to życie niebezpieczne, jakby powiedział Nietzsche, jest czymś, co nam umyka. Żyjemy bezpiecznie raczej. I mamy tutaj człowieka, który żył w Japonii w czasie drugiej wojny. Po, po drugiej wojnie wiemy, co się w Japonii stało. Demilitaryzacja, w pewnym sensie okupacja Stanów Zjednoczonych i to, co mm, wyróżnia tego człowieka, to to, że on był wychowany w tej japońskiej filozofii Bushido, tej, tej związanej z szogunami, z tym, jak działał ten kodeks honorowy.
I właśnie Yukio Mishima był wychowany przez babkę do dwunastego roku życia, która pochodziła z tego rodu, która wdrożyła, w, wprasowała w niego te ideały i mimo że sam w pewnym sensie przyznał, że oszukiwał, żeby nie iść na front, to mówił, że to była potem jego najgorsza decyzja, ale następne lata życia to było niesamowite pokazanie właśnie tej, tego żywota człowieka, który żyje intensywnie, żyje niebezpiecznie. Co konkretnie przez to rozumiem? Tak jak wspomniałem, on był kimś, kto nie godził się z tym, co się stało po wojnie. Uważał, że Japonia straciła tą swoją intensywność, straciła swój honor, straciła swoje piękno. I jest tutaj wspaniały przykład w tej książce, wspaniała historia w tej książce, jak on był w muzeum, gdzie były teksty pilotów kamikadze. Ostatnie teksty, które pisali przed tymi wylotami, które kończyły się ich nieprzychodzeniem z powrotem. I to, co on tutaj pisze, to to, że ideały, które oni tam cytowali, na przykład, które tak brzmią propagandowo, jak tam za kraj, za honor, za ojczyznę i tak dalej, i tak dalej. Tak by nie, nie uważał je tyle za dobre, uważał je tyle za niezbędne dla niektórych, żeby właśnie złączyć się w większej idei, w takiej idei wartej śmierci. I to widać, że go to fascynowało, ale też fascynowało go to, gdy ktoś napisał coś naprawdę. I zacytował tam jeden z tych listów, który nie był właśnie powtórzeniem jakiegoś sloganu, mimo że pełnego emocji, takiego, który gdy go sobie wryjesz w pamięć, to jesteś gotów za niego umrzeć. To, co mu się bardzo podobało, to też prawda. Gdy na przykład przeczytał tam o jednym gościu, który pisał popatrz, albo raczej nie pisał chyba popatrz, ale pisał siedzę tu dzisiaj, wszystkie moje mięśnie są młode, sprawne, wszystko wspaniale działa, mam przed sobą teoretycznie tyle lat życia, a już za trzy godziny będę martwy. Trzy kropki. Koniec. Taka prawda. Mówił, że ta prawda go fascynuje w dużej mierze i, i śmierć go fascynowała. I, i ten jego styl pisania i zrozumienie życia i właśnie to, ta intensywność to, była, to było coś, co w tej książce bardzo mi się podobało. I to, jak łączy w pewnym sensie rozwój umysłowy, rozwój myślenia, rozwój pisarstwa w swoim wypadku z rozwojem fizycznym, z rozwojem mięśni, z rozwojem ciała. Mówi, że trening ciała, i to jest co jest fascynujące dla nas trenujących, że trening ciała to było coś, co nauczyło go równie dużo jak trening umysłowy. W, w pewnym sensie trening ciała, wykończenie cielesne może dać ci taką wiedzę, taki wgląd, jakiego Nieskończona ilość intelektualnej pracy ci nie da. Mówi, że to, co tu trzyma ducha, czyli to ciało, jest tu po to, żebyśmy go w pełni doświadczali. I to, co mu pozwalało doświadczać tego ciała, to stal. Mówię o stali jako narzędziu do trenowania mięśni, czyli kulturystyce i podnoszeniu ciężarów coraz większych. Jak mówi, jak mięśnie rosną razem ze stalą, którą podnosisz. Im więcej stali, tym większe mięśnie. Na przykład jest taki fajny cytat. Piszę na przykład o właśnie tym połączeniu pracy umysłowej i pracy pisarskiej tak. Chciałbym tu zwrócić uwagę czytelnika, że wszystko to wyłoniło się z mojej myśli, w cudzysłowie. Wierzę, że tak jak trening ciała zwraca naszemu panowaniu mięśnie, dotychczas niezależne od woli, tak i podobny proces zachodzi przy treningu myślenia. Zarówno ciało, jak i umysł w wyniku nieuniknionej tendencji, którą chciałoby się wręcz określić mianem swego rodzaju prawa natury, z łatwością popadają wszak w automatyzm. Ja jednak doświadczyłem niejednokrotnie, że nawet mały kanał, odpowiednio przekopany, zmienić może bieg większej rzeki. W tym tkwi kolejna zbieżność ciała i ducha. Chodzi o ich skłonność do natychmiastowego tworzenia sobie mikrokosmosu i przyjmowania panującego w nim pozornego ładu. Ilekroć tylko zawładnie nimi pewna idea. Choć w istocie jest to moment chwilowego zawieszenia, odczuwamy go niczym pełne wigoru działanie dośrodkowe. Funkcja ciała i umysłu polegająca na kreowaniu chwilowego mikrokosmosu ma wiele wspólnego z iluzją, ale to właśnie takiemu pozornemu ładowi zawdzięczamy często przelotne odczucie szczęścia w życiu. Można to nazwać funkcją obronną naszego życia, które broni się przed chaosem świata zewnętrznego, zwijając się w kulkę niczym jeż. Także jak widzisz, wspaniale opisane i można na dwoje rozumieć tą, tą ucieczkę od chaosu. Możemy sami stworzyć tą ucieczkę od chaosu. Pracując nad swoim myśleniem, pracując nad swoim ciałem, możemy dać się pokonać temu chaosowi życia. Gdy w ogóle się nad tym nie zastanawiamy, gdy nie bierzemy tego pod kontrolę, gdy nad tym nie panujemy. Jest jeszcze jeden tu piękny cytat, który wam chciałem za-, przeczytać, który naprawdę robi wrażenie, żeby pokazać wam, jaki to jest wspaniały pisarz faktycznie. Tu jest fragment a propos tego, jak autor leciał super szybkim wojskowym samolotem. Wzwiedziony F sto cztery, srebrzysty fallus o ostrych krawędziach wybija się w niebiosa. Ja w środku, niczym samotny plemnik. Niedługo dowiem się, co czuje plemnik w momencie ejakulacji. Nie ma wątpliwości, że najbardziej krańcowe, najbardziej oddalone i pograniczne doznania naszych czasów mają związek z kluczowym dla podróży kosmicznych przyspieszeniem ziemskim G.
Raczej nie jest też błędem stwierdzenie, że ekstrema powszednich odczuć naszych czasów stapiają się z G. Żyjemy w epoce, w której skrajności tego, co niegdyś nazywaliśmy psychiką, sprowadzają się do G. Najmniejszego znaczenia nie mają miłość i nienawiść, które by nie zakładały G w jakimś odległym momencie. G jest bez wątpienia zniewalającą siłą fizyczną tego, co boskie, ale także upojeniem będącym absolutnym przeciwieństwem upojenia i limitem intelektu, leżącym dokładnie po przeciwnej stronie granic intelektu. Piszę to też, bo jest, to był test na, jako spadochroniarz, który musiał przejść, dlatego mówił o tym plemniku, który będzie ejakulowany, no bo jak wiadomo, spadochroniarz musi z <laughs> samolotu wyskoczyć. W każdym razie takie piękne obrazowe piśmiennictwo i czuć tą intensywność, jeśli chodzi o życie. I to jest coś, co dało mi taką chęć wręcz do zwiększenia objętości treningów, zwiększenia ilości treningów, zwiększenia ilości intensywności pisania czy tworzenia, bo, bo gdy się czyta takie eseje, to właśnie to chcesz zrobić i to jest ich ważna cecha. Warto jeszcze wspomnieć o właśnie autorze, że był kimś, kto, tak jak wspomniałem na początku, trochę nie żył w zgodzie ze swoim ideałem, gdy się z armii trochę wykręcił z wojny, o tyle jeśli chodzi o jego mm, koniec, koniec jego żywota, to na pewno żył w zgodzie ze swoim ideałem. Bo jak w tej książce też się pojawia spora fascynacja śmiercią. Cały czas, często tam pisze, nie cały czas, ale często tam pisze, że chciałby, żeby jego ciało było gotowe na śmierć, żeby było w pełni sprawne, żeby umarł faktycznie jak taki w pewnym sensie bohater, jak taki samuraj, który sam decyduje o tym, co, czy wybiera życie, czy nie. Dla tych z Was, którzy mm, znają kodeks, ten Bushido, znają tą historię samurajów, szogunów, to wiedzą, że e, istniała tam mm, koncepcja seppuku, czyli samobójstwa honorowego, które świetnie opisuje w swoich książkach. Mm, wyleciało mi z głowy, jak się ten gość nazywa, ale gość, który napisał książkę Shogun, książkę Taipan. I e, jeśli chodzi o książ- książkę Shogun, tam właśnie jest wspaniale opisany ten kodeks honorowy samurajów i, i ta Japonia lat wieku siedemnastego. I tak jakby autor nasz tej, tego eseju, mimo że żył współcześnie, to w roku dokładnie tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym z, po napisaniu i oddaniu swojego ostatniego, ostatniej części swojego dzieła, które swoją drogą jest ponoć bardzo dobre, które warto przeczytać, e, zrobił mały pucz. Wdarł się do jednostki wojskowej ze swoimi zwolennikami e, i mm, zajął jeden z budynków, po czym wyszedł na zewnątrz i przemawiał do żołnierzy. Chciał, żeby Japonia wróciła do zarządzania sobą. Chciał, żeby Japonia wróciła do siły, do takich nacjonalistycznych wartości się, e, można powiedzieć, że mm, od, e, że, że nawiązywał do tych nacjonalistycznych japońskich wartości e, i ta jego przemowa płomienna do tego wojska nie miała odzewu, nie słuchano go e, i mimo tych prób wszelkich, można powiedzieć, że zawiódł. Wtedy wrócił do tego budynku, który zajął i z pomocą swoich właśnie współpracowników popełnił to honorowe samobójstwo, popełnił seppuku. I był dość młodym człowiekiem w ten czas, około pięćdziesiątki, także można powiedzieć, że ziściło się to, o czym marzył, że był w pełni sprawny i odebrał sobie sam życie właśnie szablą, tak jak to robili jego przodkowie, samurajowie, szoguni. I gdy o tym czytałem, potem tą właśnie jego historię, myślałem, bo wywołało to ogromną kontrowersję, jest w Japonii nienawidzony przez niektórych, kochany przez niektórych jako pisarz. Głównie też ludzie byli zawiedzeni, że zabił się jako pisarz taki wybitny, że mógł jeszcze tyle dać światu, ale widzisz, to intensywne życie widocznie tego w tym momencie wymagało. Także ktoś, niesamowita, niesamowicie interesująca postać, to na pewno niesamowicie um, intensywnie żyjący człowiek i ta intensywność bije z tego tekstu. Jeśli przeczytasz Słońce i Stal, myślę, że trochę tej intensywności w Twoim życiu może się pojawić więcej, co będzie bez wątpienia dobre, bo wydaje mi się, że często tej intensywności nam trochę brakuje, żyjemy bardzo bezpiecznie, e, zamiast żyć trochę bardziej niebezpiecznie. I podsumowując, polecam ten krótki esej dla tych, którzy ćwiczą, dla kulturystów, dla tych, którzy dbają o swoje ciało, dla tych, którzy piszą, dla tych, którzy dbają też o swój rozwój intelektualny. Może to sprawi, że te standardy się podniosą, może to sprawi, że będziesz chciał robić więcej, robić lepiej, robić rzeczy inaczej, zwiększyć intensywność, żyć bardziej niebezpiecznie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku vloga i recenzji już wkrótce. Pozdrawiam, cześć.